A, jest podpięty. Tutaj z prawej strony popływają do nich skalary. Widać mój super nowy zakup. Polecam producenta. Polecam sklep. Super żabienice z super rozwiniętym systemem korzeniowym. Bardzo jestem zadowolony z tego zakupu. 3 dychy pójdą do kosza. Przypuszczalnie. Ale na szczęście w innym sklepie zoologicznym zrobiłem inny zakup. Raz, dwa, trzy. Będzie szaleństwo. Ale zgodnie z zasadami sztuki pokarm żywy nabyty w takich woreczkach. Po sprawdzeniu, czy jeszcze żyje, należy co zrobić? Należy włożyć do... przepłukać, a przynajmniej oddzielić od tej cieczy, z którą się go kupiło. Bo nic dobrego w niej nie znajdziemy. Tutaj plumkają jeszcze koledzy i koleżanki, którzy rozmawiali ze mną o tym cudownym zakupie, którego ostatnio dokonałem. Dzisiaj musi mi przejść. Ale mam ochotę kląć niczym szewc po spożyciu napojów, o których nie godzi mi się w ogóle mówić. Dobra, jeden woreczek oczywiście do tworzyw sztucznych segregowanych. Chociaż pan prezes powiedział, że można palić wszystkim, jak jest zimno, tylko nie gumowymi oponami, a to nie są gumowe opony. Nie będę truł sąsiadów, wywalę tam, gdzie tego miejsce. Chociaż nie wiem, czy panowie i panie bliżej związani z śmietnikiem nie będą chcieli tego wykorzystać w niecnym celu. Zaraz. Przecież ja mam nożyczki, po co ja mam to gryźć zębami? Tak wściekły jestem, że mógłbym to zębami gryźć. Dobrze. Taka niebieska poświata jest, ponieważ jeszcze nie dolałem wody. Bo miałem cwany plan, żeby spuszczę sobie trochę wody. Będzie mi łatwiej sięgnąć do dna. No, żeby posadzić roślinki. Posadziłem, kurczę blade. Smacznego życzę pozostałemu towarzystwu.
Niech się wymoczy. Siatka z resztek żarcia. Jak widać, towarzystwo zorientowało się, że dało jeść. No i zaczęło, delikatnie mówiąc, żerowanie. No, uniknąłem niestety paru nieboszczyków. Zaraz wracam. Niezorientowanym chciałem powiedzieć, dlaczego jestem taki wściekły. Otóż roślinki, zwłaszcza takie jak żabienica, czyli bagienne roślinki, wymagają ukorzenienia w podłożu. A żeby się ukorzenić, to muszą mieć chociaż kawałek tego cholernego korzenia. A to, co tutaj jest, to ciężko nazwać korzeniem. Przepraszam, że za te słowa uważane za obelżywe, ale dobrze, że nie słyszeliście mnie, jak odwinąłem roślinkę z włókniny, bo to się nie nadaje do powtarzania w obecności niewiast i młodzieży, zwłaszcza młodzieży małoletniej.
Wiem jedno, w tym sklepie już nawet przyssawki do termometru nie kupię. Niech się gonią. A miałem ochotę robić trochę większe zakupy w okolicach świąt Bożego Narodzenia. W końcu rybkom coś się należy od życia. Myślę, że zmniejsza się to pół świata. No, zmniejsza się. Ale wam to szybko poszło. Albo mało było tego żarełka. Jedno z dwóch. Inna sprawa, że jak oglądałem rybki w tym sklepie, powinno mi to dać dużo do myślenia. A właściwie stan tych rybek. Nie wiem, co im dali, ale gimnazjalista po zakończeniu roku szkolnego był w lepszym stanie niż ryby tam pływające. No i ostatni. Jak to mówią, chluśniem, bo uśniem. Mam ochotę jutro wypierdzielić te rośliny po prostu do kibla, bo szkoda dla nich miejsca w akwarium.
Proszę sobie zobaczyć, jakie wspaniałe rośliny sprzedaje jeden z wiodących sklepów w Starogardzie. Takie wspaniałe korzenie mają. To jest roślinka dzisiaj, rybka odsuń się, dzisiaj przywieziona ze sklepu zoologicznego. To jest roślinka przywieziona, korzeń rośliny, za którą dałem 3 dychy. Ładny, zielony roślinek, tak. To kosztuje, taki bubel kosztuje 3, no łap ostrość łobuzie. Taki bubel kosztuje 30 zł. To jest i tak najlepiej wyglądająca roślinka z nich wszystkich. Najlepszy korzeń. Tutaj to po prostu nie ma o czym mówić. Roślina jest oczywiście duża, ma dużą wyporność i nie ma sposobu, żeby ją kuźwa posadzić metodą zielonym do góry, a czarnym do dołu. I liczyć na to, że a może coś tam wypuści. Nie po to człowiek wywala 30 zł, to nie jest mało, wbrew pozorom, żeby potem się bawić w małego specjalista od hodowli komórkowej albo od ukorzeniania. Misza, zostaw to. Łajzo, jestem wkurzony, jeszcze oderwiesz. Te hałasy to robi mój cudowny, czworonożny przyjaciel. Chyba mu się nudzi. Jedno mi się udało wbić w ziemię, ale też na zasadzie przysypałem łodygi, a nie tak jak się sadzi porządnie rośliny. Dziękuję, do widzenia.
No, w każdym razie bardzo polecam. Bardzo polecam ten sklep, bardzo polecam tego producenta. Więcej wiadomości na Facebooku. Akwarystyka Poet Starogardzki. I skończę.